Mówiąc szczerze, opinie są turbo szerokie. W sensie są kibice, którzy są mega nakręceni na przyszły sezon Pogoni, a są kibice, którzy zadają pytania w stylu, co zrobicie, żeby nas z powrotem przekonać do siebie.
Tak. Ja wiem, bo ja, wiesz, ja jestem <clears throat> taki, że ja śledzę, śledzę wszystko to, co się gdzieś w internecie yy, dzieje. No tak jestem już stworzony, no już jestem na takim poziomie, że, że wiad- różne wiadomości do mnie dochodzą. I wiem, że wszystko to, to co złe się stało, to drugiego maja yy, po przegranym finale Pucharu Polski. Za każdym razem jak do tego wracam, to ciężko mi to zrozumieć, czemu tak się stało. Starałem się to analizować za każdym razem. Wiem, ile ja straciłem, wiem, ile stracił klub jako całość, zawodnicy, piłkarze i przede wszystkim kibice.
Kompleks boisk przy ulicy Pomarańczowej trzydzieści jeden, a więc osiedle Bukowe. Na portalu w Szczecinie kropka p l odwiedzamy dzisiaj Prawobrzeże. Motyw piłkarski w okolicy, no bo będziemy rozmawiać z piłkarzem, kapitanem Pogoni Szczecin Kamilem Grosickim. Cześć, dzień dobry.
Witam wszystkich. Dzień dobry.
Osiedle Bukowe. Osiedle Bukowe, osiedle, z którego pochodzisz, jak patrzysz na te boiska, tutaj obok nastolatkowie grają w piłkę teraz. No rozumiem, że sporo się tutaj zmieniło.
No tak, wychowałem się tu na osiedlu Bukowym, konkretnie mieszkałem na ulicy Fioletowej, więc bardzo blisko miałem tu na te boisko. Pamiętam czasy, gdzie na tym boisku odbywały się rozgrywki, gdzie grały drużyny swoich ulic, ale ja niestety byłem wtedy za młody i nie dopuszczono mnie, żebym mógł grać wtedy w tej lidze. Zawsze o tym marzyłem. Te marzenie się nie spełniło, bo gdzieś później już wyjechałem, gdzieś poszedłem, już zacząłem grać w Pogoni, więc no miłe czasy, widzę, jak to się wszystko tu pozmieniało. Piękne boiska, piękne obiekty i widać, że, że ta piłka nożna na prawobrzeżu cały czas się rozwija i cieszę się z tego, bo, cieszę się z tego, bo, bo mówię, tak jak mówię, pochodzę tutaj z Bukowego, więc wspomnienia piękne.
Opowiadałeś przed rozmową, że tutaj na skarpie siedziałeś, tak? I oglądałeś, jak starsi grają.
Tak, tak. Starsi, starsi grali. Akurat pamiętam, że moja ulica Fioletowa drużyna nie była najmocniejsza w tej lidze, ale zawsze gdzieś przychodziłem tutaj ich wspierać, dopingować. Oczywiście miałem dużo kolegów z każdej ulicy, więc mówię, byłem młody, przychodziłem tu na, na skarpie, na górce, oglądałem, jak starsi koledzy grają i piłka nożna była, jest moim całym życiem, więc od małego uwielbiałem grać i oglądać piłkę nożną.
Często jeszcze odwiedzasz osiedle Bukowe, czy brakuje czasu?
Brakuje czasu, gdzieś wiadomo, teraz gdzieś w centrum cały czas człowiek gdzieś żyje, wszędzie tam gdzieś bliżej ma, ale pamiętam, rok temu chyba byłem tutaj gdzieś, przyjechałem sobie pospominać samemu czasy, zostawiłem samochód na parkingu, poszedłem gdzieś się po tym osiedlu przejść do szkoły siedemdziesiątej czwartej, tam gdzie Chodziłem do szkoły, tam gdzie grałem w piłkę na tych boiskach. Tak jak mówię, to wszystko się tak samo pozmieniało, chociaż boisko betonowe do tej pory tam jest, na którym nieraz nogi miałem kolana obdarte od tego asfaltu, bo tak, tak się grało w tamtych czasach, więc mówię, jak, jak jest czas, to zawsze przyjechać tam gdzieś, takie refleksje, przeżyć to wszystko, te wspomnienia, przypomnieć sobie, gdzie, gdzie, gdzie zaczynałem. To są miłe na pewno chwile i czasami dla mnie potrzebne są takie momenty.
Tak wyglądały lata dziewięćdziesiąte na osiedlu Bukowym. Tego marzenia z turniejem Ulica na ulicę nie udało się zrealizować, ale udało się kilka albo kilkanaście innych marzeń zrealizować. No to o jednym z nich powiedzmy, reprezentacja Polski, bo to taki temat teraz na czasie. Zakończyłeś karierę reprezentacyjną. No pewnie każdy o to pyta, dlaczego? Ty powiedziałeś w jednym z wywiadów, że, że uważasz, że reprezentacja powinna przejść jakąś przemianę pokoleniową, tak? Że, że um, trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść. Rozumiem, że to podtrzymujesz, że kadra powinna zostać odmłodzona.
No na pewno wiadomo, że byłem już najstarszym zawodnikiem, który przyjeżdża na, przyjeżdżał na ostatnie zgrupowania. Z mojego rocznika jeszcze jest tylko Robert Lewandowski, później już dziewięćdziesiąty rocznik chyba Wojtek Szczęsny, więc yy, wiedziałem, walczyłem o to, żeby jechać na Mistrzostwa Europy. Ten cel osiągnąłem, yy, ale też gdzieś z tyłu głowy ta decyzja za mną chodziła, że, yy, że po tym turnieju będę chciał tą piękną moją reprezentacyjną karierę zakończyć. I tak się stało, taką decyzję podjąłem dzień przed meczem z Francją, gdzieś, gdzieś ogłosiłem to trenerowi najpierw i później kolegom z zespołu, później oczywiście konferencja, informacje dla, dla kibiców. I mówię, no takie zeszło ze mnie te takie niesamowite ciśnienie, które towarzyszyło mi przez te lata kariery w reprezentacji. I tak jak powiedziałem, no, znam, znam siebie, wiem, że w ostatnim czasie już nie byłem tym zawodnikiem pierwszoplanowym, ale wiedziałem, że też jestem ważnym zawodnikiem w tej reprezentacji, ale tak jak powiedziałem, no już czas, żeby ci młodsi zawodnicy brali tą odpowiedzialność za grę w reprezentacji i rozwijali się dalej.
Może jesteś dla siebie zbyt surowy, bo wiesz, z drugiej strony w tym systemie gry reprezentacji po prostu brakowało miejsca dla ciebie, bo gdyby reprezentacja grała na czterech obrońców, no to podejrzewam, że, że miałbyś więcej minut na Euro.
Tak. No, wydaje mi się, że na pewno miałbym, więcej bym był wykorzystywany w ostatnich e, miesiącach, e, ale wiedziałem, jaka jest e, taktyka trenera, czy to już nawet wcześniej selekcjonerzy też już praktycznie grali tym systemem trójką w obronie z wahadłowymi, ale wiedziałem, że <clears throat> za każdym razem trenerzy mi się pytali, czy akceptuję taką rolę, że Nie jestem tym pierwszoplanowym zawodnikiem, ale w sytuacjach, gdzie trzeba zespół pociągnąć, czy jak wejdę, y, zmienimy system, czy jestem na to gotowy. Ja powiedziałem, że oczywiście, że jestem na to gotowy i, i te sytuacje pokazywałem, w których momentach grałem, że przechodziliśmy wtedy na, na tą czwórkę z tyłu, na typowych skrzydłowych i wtedy te miejsce się dla mnie y, naturalnie znalazło. I tak jak mówię, no, piękne, piękne chwile w reprezentacji i tylko takie będę pamiętał.
No właśnie, właśnie, bo jakby patrząc tylko na Transfermarkt, ten przysłowiowy, albo na, ym, tylko na, na kluby, przy, przynależność klubową czy sezony, bez liczb, bez statystyk, sucho tylko na zespoły i porównując tę karierę twoją do kariery w reprezentacji, no to można powiedzieć, że są sezony, gdzie mamy dwóch różnych piłkarzy. Ty przyjeżdżałeś na kadrę i, i graliście takie mecze jak z Niemcami i, i to były mecze top, po prostu no top, z top drużynami. Nie wiem, czy ty też nie byłeś zaskoczony czasami tymi występami w kadrze.
Wydaje mi się, że ta koszulka e, po prostu dawała mi jeszcze więcej takiej energii, bo wiedziałem, że gram dla swojego kraju, wiadomo, wiedziałem, że oglądają mnie kibice w Polsce, rodzina, najbliżsi, e, bo oczywiście za granicą jak grasz, no to kibice też oglądają twoje mecze, ale no jest, jest mniejsze zainteresowanie tym, a tu wiedziałem, że jak jest mecz reprezentacji, to ta cała Polska cię w tym danym momencie ogląda i to było dla mnie zawsze wyróżnienie i to była taka, dostawałem takie więcej energii i, i wtedy pokazywałem się z jak najlepszej strony w tej reprezentacji, dlatego, dlatego zawsze powtarzałem, że całą popularność, którą zdobyłem, to jest osiemdziesiąt procent to jest gra w reprezentacji Polski, dwadzieścia procent to jest gra w klubach zagranicznych.
A tam poza, tutaj cudzysłów, tymi starymi, to są jeszcze tacy piłkarze w kadrze, którzy mają ten charakter, o którym ty mówisz?
No wydaje mi się, że zawodnicy na pewno będą z każdym zgrupowaniem będą lepsi, pewniejsi. Ostatnie mistrzostwa pokazały, że oczywiście no, cel był wyjście z grupy, ale wydaje mi się, że w tych meczach, w każdym z tych spotkań gdzieś ta drużyna pokazała się w pewnych momentach z do, bardzo dobrej strony. Oczywiście wynik końcowy był słaby, nie taki, jaki oczekiwaliśmy, ale wydaje mi się, że ta reprezentacja będzie się pod wodzą trenera Probierza rozwijała i ci liderzy naturalnie sami się wykreują i wierzę, że, że tak będzie, bo, bo ostatnie lata, no to mówię, tą reprezentację ci liderzy już zeszli praktycznie ze sceny, no i teraz ci nowi liderzy, oni sami muszą się narodzić.
Okej, okej. To tylko jeszcze w kontekście reprezentacji ostatni wątek. A co żona powiedziała, jak jej powiedziałeś, że kończysz z kadrą?
Na pewno była dumna z tego, że to, co zrobiłem dla reprezentacji, na pewno też jak ogłosi, ogłosiłem to zakończenie, ten odzew kibiców, odzew ludzi sportu, wszystkich najbliższych, pokazał, ile zrobiłem przez te lata dla tej reprezentacji i to było takie na koniec też piękne, jak ludzie gdzieś dziękowali, gdzieś pozdrawiali. Dużo tych, mówię, komentarzy, tego, tych wiadomości dostałem ze świata sportu i nie tylko. No, że ludzie, myślę, że zapamiętają tą nazwę Turbo Grosik, tego gościa, który z tym orzełkiem na piersi dawał z siebie zawsze wszystko.
Tak, tak, tak. I, i zewniakiem zagrania w pole karne, to też, to też na pewno, bo to często się przewija gdzieś również w mediach społecznościowych. Okej, Pogoń Szczecin, bo to przed Tobą to jest najistotniejsze. I powiem tak, to jest mega trudny temat w opinii publicznej. My publikowaliśmy w mediach społecznościowych na portalu w szczecinie kropka p l prośby o pytania od internautów i te pytania na koniec, dwa, trzy również zadamy, ale mówiąc szczerze, opinie są turbo szerokie. W sensie są kibice, którzy są mega nakręceni na przyszły sezon Pogoni, a są kibice, którzy zadają pytania w stylu, co zrobicie, żeby nas z powrotem przekonać do siebie.
Tak. Ja wiem, bo ja, wiesz, ja jestem <clears throat> taki, że ja śledzę, śledzę wszystko to, co się gdzieś w internecie yy, dzieje. No tak jestem już stworzony, no już jestem na takim poziomie, że, że wi- różne wiadomości do mnie dochodzą. I wiem, że wszystko to, to co złe się stało, to drugiego maja yy, po przegranym finale Pucharu Polski. Za każdym razem ja do tego wracam, to ciężko mi to zrozumieć, czemu tak się stało. Starałem się to analizować za każdym razem. Wiem, ile ja straciłem, wiem, ile stracił klub jako całość, zawodnicy, piłkarze i przede wszystkim kibice, którzy strasznie wierzyli, że, że to będzie, to będzie to święto, ten pierwszy, pierwsze trofeum dla Szczecina. Moim marzeniem to było jako kapitan podnieść te, te trofeum. Ostatnie sekundy zamazało to, co do tej pory zrobiłem, zrobiliśmy przez ten moment, w którym ja wróciłem do, do Szczecina. Rozumiem żal kibiców, krytykę, ten, te rozżalenie, ale chcę, żeby kibice też wiedzieli, ci co wiedzą, to na pewno wiedzą, jaki jestem, że jak ja bardzo przeżyłem tą porażkę, ale mam w sobie coś takiego, że dopóki nie osiągnę swojego celu, który sobie gdzieś nakreśliłem, to, to nie odpuszczę i tak no muszę do tego podchodzić. Nie cofnę tego, co już było, ale mam dalej możliwości, żeby to naprawić, coś, coś dobrego dalej zrobić i, i tak tylko muszę do tego sezonu podchodzić. Mam jeszcze dwa lata kontraktu, jestem kapitanem, jest to wielka duma, że jako wychowanek jestem tym kapitanem Pogoni Szczecin.
Ciężki, ciężki to był moment dla mnie, bo tego drugiego maja ten sezon dla mnie się praktycznie skończył w sensie takim, bo jeszcze mieliśmy szansę w lidze, ale ja czułem już w każdym meczu, że, że nie jestem sobą, że coś, coś, coś mi, coś, tak.
No widać było, że, widać było, że jesteście podłamani, no.
No ja wydaje mi się, że bardzo to jeszcze mocniej gdzieś tak emocjonalnie przeżyłem, bo ja wiem, jestem ze Szczecina, ja wiem, ile to bardzo znaczyło i gdzieś starałem się później analizować, rozmawiać z kolegami, czy zagranicznymi, czy ja też grałem za granicą, przegrałem też finał Pucharu Francji, osiemdziesiąt tysięcy ludzi we Francji, w Paryżu na stadionie, byliśmy faworytem, graliśmy z zespołem teoretycznie słabszym od mojego zespołu Rennes, przegraliśmy dwa zero. I ja pamiętam, jak ja tam tą porażkę
Mhm. Przeżywałem.
przeżywałem, a jak przeżywałem porażkę tutaj w Pogoni Szczecin i to są w ogóle dwie inne, e, dlatego, że jestem wychowankiem, e, z, wiem, czym dla, dla Szczecina, czym jest Pogoń dla Szczecina, dla tych, dla kibiców, dla tych fantastycznych kibiców, którzy nas wspierają i wiem, jaki zawód oni przeżyli. Uwierz mi, że oczywiście później gdzieś były te negatywne komentarze. Tego nie komentuję, ja globalnie, jak patrzę na kibiców, jak oni to przeżyli wszyscy. Nie ci, co hejtują, bo oni hejtują, będą hejtować i, i to się nie zmieni, wiesz, o co chodzi.
No wiesz, kilka osób, wiesz, ale z drugiej strony jakby chcę też, żeby, żeby to wybrzmiało, bo kilka osób po tym finale Pucharu Polski jakby no, było obranych jako taki cel tej krytyki, tego hejtu.
Tak, ja, ja sobie zdaję sprawę.
Na przykład, na przykład Leo Borges ym, jako, jako obrońca stał się nieco, powiedzmy, w mediach społecznościowych memem, no a niekoniecznie on jakby jest winny i zasłużył na to, żeby aż w taki sposób, wiesz, w mediach społecznościowych go no, piętnować.
Ja po tym meczu nie analizowałem błędu Borgesa, błędu, nie wiem, że ja w ostatniej akcji, gdzie Wahan miał piłkę, wymusiłem od niego podanie, mogłem pobiec w drugą stronę. Ja analizowałem, czemu my tak słabo graliśmy całe spotkanie, bo jakbym przegrał dwa zero, a nie stracił bramkę w dziewięćdziesiątej ósmej minucie, bo wiedziałem, w dziewięćdziesiątej ósmej byśmy, byśmy ten jeden zero wygrali, to by było święto, ale nikt by nie pamiętał, że graliśmy słabo po prostu, całe spotkanie. A my po prostu graliśmy słabo, prowadziliśmy jeden zero i przegraliśmy w dziewięćdziesiątej ósmej minucie, ale też się zastanawiałem, czemu my graliśmy tak słabo te całe spotkanie, tak? Te sto dwadzieścia minut. I to był gdzieś taki dla mnie do analizy, czemu to się tak wszystko wydarzyło, czemu ja nie byłem sobą w tamtym spotkaniu, czemu wszystko mi tak ciężko szło, czemu drużyna nie grała tak jak we wcześniejszych spotkaniach, bo do momentu, jak do finału doszliśmy, no to my wygrywaliśmy te wszystkie mecze naprawdę w dobrym stylu i to z zespołami dużo lepszymi niż, niż Wisła Kraków.
Jagiellonia, Lech, Poznań między innymi.
Tak, tak, to były Górnik Zabrze. Yy, Mówię, rozumiem e, tą porażkę, chyba wszyscy rozumiemy, ale już wszyscy musimy po prostu o tym zapomnieć, bo iść teraz do przodu, w sensie zrobić wszystko jako klub, żebyśmy w tym sezonie dalej byli tym zespołem czołowym, który walczy o, o najwyższe cele, bo jak będziemy rozmyślać o tych porażkach, to, to my się tam po prostu gdzieś zakopiemy w tym wszystkim i
No ale ten projekt w tej formie, z tym zestawem osobowym, twoim zdaniem, jesteś w środku, rozmawiamy szczerze, jest w stanie jeszcze ten kolejny, powiedzmy, piąty czy szósty bieg wbić? Bo wiesz, dużo się rozmawiało też o tym, że potrzebne są zmiany, że warto by było trzech, czterech piłkarzy wrzucić do tego składu.
wydaje mi się, że taka,
Z drugiej strony są oczywiście pieniądze, wiem, że to nie, jakby nie, nie dyskusja z tobą, ale bardziej chodzi mi o jakość sportową, którą możesz ocenić, jesteś kapitanem.
wydaje mi się, że, że ci zawodnicy, którzy są, którzy przeżyli tą porażkę, chcą, chcą to naprawić, chcą coś, coś zrobić, coś więcej. Wiadomo, że ja mogę się to mówić ładnie przed sezonem, że będziemy grać o najwyższe cele, tak? Z każdym meczem musimy być lepszym zespołem, cały czas musimy do tego celu dążyć i, i ja tak do tego sezonu tak samo podchodzę jak do tamtego po prostu. Tylko wiem, że w, w, w tych najważniejszych momentach no, trzeba coś, coś jeszcze ekstra, coś ekstra zrobić i ja zawsze będę od siebie wymagał więcej. Jak zagram słabo, to wiem o tym, zawsze wyjdę, powiem, bo ja analizuję każdy swój mecz, każdej drużyny. I ja wiem, kiedy gram dobrze, kiedy gram słabo i, yy, i w tamtym meczu grałem bardzo słabo i, i to było widać, bo i to też może na pewno była jedna z tych yy, takich analiz, dlaczego tak słabo graliśmy, bo wiadomo, wcześniej dużo akcji zawsze przeze mnie przechodzi i, i na pięć sześć sytuacji gdzieś zawsze tą jedną bramkę szliśmy, a my tych sytuacji w tamtym meczu mieliśmy no, bardzo mało, więc... Yy, no ale to już wiesz, to już takie analiza taka już typowo pi piłkarska. Dlatego ja wierzę, że w tych chłopaków, e, że po tamtym sezonie jest ten, ta chęć takiego rewanżu, tego pokazania się, że, że jednak tu są zawodnicy, którzy zasługują na grę w Pogoni Szczecin, wiedzą, czym jest klub Pogoń Szczecin, co mają dzięki Pogoni, że grają w bardzo dobrym klubie, mają bardzo dobre możliwości do, do trenowania, do rozwijania się, nic nie brakuje, wszystko jest na wysokim, profesjonalnym poziomie, ale ten klub czegoś od nas oczekuje, w sensie, bo nie jesteśmy tylko, żeby sobie pograć, żeby Pogoń była przystankiem do, do czegoś, tak? Okej, może być przystankiem dla zawodników, którzy przychodzą, ale po drodze zostaw po sobie coś dobrego, żeby cię kibice pamiętali. Ja wiem, że jak ja Mam ostatnie dziś lata tej kariery i ja wiem, że jak ja nie czegoś ekstra nie zrobię z Pogonią, czyli czegoś historycznego, to będę zapamiętany oczywiście, ale tak jak inni wielcy zawodnicy w Pogoni co grali, ale którzy też nic nie, nie osiągnęli.
To prawda, to prawda. No, wiele razy pisaliśmy na ten temat, że no, pewna romantyczna historia, zaczynałeś tutaj, jesteś stąd, wróciłeś na ostatnie lata kariery, oczywiście jakby jest to wszystko takie, że gdzieś, wiesz, w annałach klubowych się zapisze, no ale z drugiej strony jakby, żeby, żeby być tą postacią, tak jak mówisz, ponad te, które już były, no to
Tak, tak. Byli wielcy piłkarze, grali w Pogoni, legendy, ale ja marzyłem, przychodziłem po to, żeby być tym, tym jednym takim naj, najlepszym zapamiętanym.
okej, okej. Rozumiem, że to jest plan na ten sezon. Mówiłeś sporo o młodzieżowcach, więc też kilka słów chcę o nich powiedzieć, o tych młodych chłopakach, bo w tamtym roku niewielu młodzieżowców byli, widzieliśmy w Pogoni Szczecin. No bo Adrian Przyborek w zasadzie i to wszystko. Patryk Paryzek, mimo tego, że przygotowywany, to
Marcel, Marcel Wędrychowski y, miał kontuzję, później po tej kontuzji wracał, y, ciężko mu było wejść na, na tą odpowiednią formę, ale wierzę, właśnie wierzę, bardzo wierzę w tym sezonie na, jak cała drużyna, trenerzy w klubie wszyscy wierzą na, wierzymy na Adriana Przyborka, że będzie takim tym młodym liderem y, z taką energią młodzieńczą, ale przy tym y, jest dobrym piłkarzem, który, który wydaje mi się, że, że dużo dobrego da Pogoni. Jest właśnie wspomniany Paryzek, napastnik, który będzie dostawał na pewno swoje szanse i ma to coś, żeby tego, tą bramkę strzelić. Są młodzi, którzy przychodzą z wypożyczeń, wracają Łukasia, Łukasiak, Marcel, mam nadzieję, że wróci też po tej kontuzji jak najszybciej teraz, bo też go potrzebujemy. Z młodymi jest tak, że młody musi czuć to zaufanie trenera, że trener na niego stawia i wtedy ten młody wie, że jak na przykład zagra jeden słabszy mecz, czy drugi, to trener będzie dalej w niego wierzył. Wydaje mi się, że w, tam, w ostatnich tych, w tym tamtym sezonie yy, ci młodzi zawodnicy nie mieli aż takiego zaufania, yy, ale wydaje mi się, że, że zasługują na to, żeby te zaufanie mieli większe, ale nie tylko zaufanie, żeby mieć zaufanie, tylko jak już dostają tą szansę, no to muszą ten zespół ciągnąć. I ja wierzę właśnie, że ci młodzi zawodnicy, oni właśnie tych starszych zawodników będą teraz też napędzać i gdzie mówię, rozmawiam z tymi młodymi zawodnikami i mówię, wy mnie napędzajcie, a ja będę was napędzał i to musi, musi w dwie strony. Nie może być, że jeden, dwóch zawodników napędza, a reszta się dostosowuje tylko do tego, więc tutaj liderzy już muszą być w każdej formacji, żeby, żeby osiągnąć jakiś sukces.
Okej. Zbliżamy się do końca. Jeszcze chciałem Cię tylko o styl ten ofensywny Pogoni zapytać. Rozumiem, że Tobie jako zawodnikowi ofensywnemu on się podoba, no bo tych akcji, oddanych strzałów, też podawaliśmy statystyki na łamach portalu w Szczecinie kropka p l, no jest sporo, ale są to liczby, no tak jak mówisz, w tych kluczowych momentach te liczby się nie przełożyły na bramki, no ale jednak sporo tych bramek zdobywaliście, przecinek, ale też sporo traciliście, więc rozumiem, że jest dużo do poprawy.
No na pewno, no wiadomo, że w piłce najważniejsze jest pierwsze co wybronić, e, zagrać dobrze z tyłu, a wiemy, że ze, swo- ze swoimi umiejętnościami z przodu jesteśmy w stanie w każdym spotkaniu wykreować dużo sytuacji i te bramki strzelać. Yy, Dlatego na pewno w ostatnim czasie dużo pracujemy nad grą defensywną jako cały zespół. I wiadomo, że od napastnika czy po mnie zespół potrzebuje też mnie, żebym dużo więcej popracował gdzieś w defensywie, ale to mówię, to, to już są takie taktyczne założenia, które trener od nas, ode mnie, od drużyny oczekuje i wydaje mi się, że, że ta, tą poprawę będzie widać w tym sezonie. Wiadomo, że
Czyli rozumiem, że koncentrujesz się na tym, żeby pracować w obronie więcej, tak?
<laughs> ja, ja, ja staram się zawsze w każdym meczu grać, zawsze pomagam, bo biegam dużo, walczę. Wiadomo, że dla kibica, dla niektórych, dla niektórych kibiców to czasami wygląda, jak ja bym tylko do połowy gdzieś wracał, ale to tak, to tak, taka prawda nie wygląda, bo po, dostajemy po meczu statystyki biegowe i, i bardzo dużo zdrowia zostawiam za każdym razem na boisku. Ale mówię, no są czasami takie taktyczne sytuacje, które też muszę w tym wieku mimo wszystko poprawić.
Okej. To jeszcze tylko o trenera Cię zapytam. Robert Kolendowicz, Kosta Runjaić mówił na przykład o nim, to jest mój następca na spotkaniach z dziennikarzami. Mówił, to jest, on, on będzie pierwszym trenerem kiedyś. Ty też tak uważasz?
Wydaje mi się, że, że tak, że Robert, e, trener Kolendowicz, e, przez te lata do te doświadczenie, które, e, które zbiera poprzez to, że jest asystentem pierwszego trenera, czy wcześniej był Kosty Runjaicia, czy teraz trenera Gustafssona, to jego marzeniem jest pewnie w przyszłości być trenerem, tym pierwszym trenerem. Więc czy będzie mi dane jeszcze pracować z trenerem Kolendowiczem jako tym pierwszym trenerem? Zobaczymy, ale mam bardzo dobry kontakt, Wiem, że, że to jest jego marzenie, wiem, że ciężko na to pracuje, ale tak jak mówię, naszym trenerem na dzisiaj jest trener Gustafsson, z którym pracujemy, z którym chcemy osiągnąć sukces.
Okej, Robert Kolendowicz rzeczywiście czeka na swoją szansę. Ja nie mówię, że w Pogoni Szczecin, ale generalnie jakby nie, nie ukrywa tego, że jego marzeniem jest...
No, to jego marzeniem jest być pierwszym trenerem Pogoni Szczecin i wydaje mi się, że trener Kolendowicz miał dużo propozycji już z mniejszych, z niższych lig, w sensie czy z pierwszej ligi, czy, czy z innych klubów, ale wydaje mi się, że jego marzeniem jest być tym pierwszym trenerem Pogoni, ale to jest sto procent oddany teraz asystent dla trenera Gustafssona, więc mają bardzo dobre relacje. Trener Gustafsson bardzo ufa trenerowi, trenerowi Kolendowiczowi, więc tutaj nie ma żadnych, jak to się mówi, e, sytuacji takich. Trenerem jest trener Gustafsson, z którym chcemy, tak jak powiedziałem, z którym ja mam bardzo dobre relacje, z którym, tak jak powiedziałem, byłem blisko osiągnięcia wielkiego sukcesu i byśmy dzisiaj też inaczej mówili o trenerze Gustafssonie.
Tak, no wystarczyłoby kilka, parę minut dosłownie, żeby potoczyły się, jedna akcja w zasadzie by się potoczyła inaczej i, i, i cała narracja przed tym nowym sezonem wyglądałaby też inaczej. To na koniec jeszcze te pytania od kibiców, bo były na przykład takie związane z Wieczystą Kraków. Ile telefonów miałeś od Wieczystej przed tym sezonem?
Wiesz, tam trenerem jest mój serdeczny przyjaciel Sławomir Peszko, grają tam moi koledzy Jacek Góralski, Michał Pazdan. Oczywiście dziś ze Sławkiem rozmawialiśmy. Oczywiście też prezesem klubu jest pan Wojtek, którego też osobiście znam. Były luźne rozmowy ze Sławkiem Peszko tylko na ten temat, ale nigdy nie było, nigdy nie była przedstawiona mi żadna propozycja.
Okej, okej. W zasadzie kibice pytają, o to już pytaliśmy, jakie macie plany, żeby przekonać do siebie kibiców, którzy jeszcze nie przetrafili zeszłego sezonu. To w zasadzie już powiedzieliśmy, ale mamy, mamy pytania między innymi na to, jakie są cele na ten sezon. To powiedzmy kibicom, którzy, którzy pytają między innymi na Twitterze.
Wiesz, ja, ja od dwóch lat powtarzam, że co sezon te same cele, które mam przed sobą, że chcę zawsze walczyć z drużyną o najwyższe, najwyższe cele i ja tak do tego podchodzę. Ja, ja nie zmieniam swojej drogi, bo ja wiem, że moje lata lecą i ja za każdym razem muszę być jeszcze lepszy z kolejnym sezonem, żeby te cele osiągnąć. I tak jak powiedziałem, indywidualnie w, w, zdobyłem przez te lata wszystkie nagrody, które były do zdobycia, ale uwierzcie mi, że mnie to naprawdę nie, nie rajcuje, bo ja bym tylko ten jedno trofeum, ten, o którym marzę, marzy Szczecin. To było dla mnie spełnienie mojego, mojej całej tej kariery piłkarskiej jako kapitana, jako wychowanka, żeby z Pogonią coś, coś zdobyć. To jest mój cel i cele się nie zmieniają. Będę ciężko na to pracował, ja i cała drużyna, i wiem, że ze wsparciem naszych kibiców możemy wszystko I mam nadzieję, że w najważniejszym momencie naszych kibiców nie zawiedziemy, tak jak to było drugiego maja. Jest mi z tym ciężko, ale jest nowy sezon i musimy wszyscy patrzeć do, już do przodu.
No tak, zostawmy to, jakby już, już nie ma sensu do tego wracać. No ale są jeszcze jedno, są, są też pytania o to, czy zdajesz sobie z tego sprawę, że teraz za każdy kolejny mecz tego nowego sezonu będziecie oceniani podwójnie albo potrójnie, że teraz każda sytuacja, każda minuta będzie analizowana.
Tak. Oczywiście i dlatego to też jest dla mnie, dla nas e, kolejny cel, w którym, z którym sobie trzeba poradzić, bo wiemy, że każda, każde niepowodzenie będzie krytykowane razy dwa, razy trzy, tak jak mówicie, e, ale trzeba sobie z tym radzić. To, to jest piłka nożna, to jest e, sport, o którym nie jeden piłkarz, jeden dziecko marzy, żeby grać w ogóle w piłkę nożną. Tu zawodnicy mają możliwość grać w Pogoni w bardzo dobrym klubie i musimy z tą presją sobie, sobie radzić. I ja muszę być pierwszym zawodnikiem, który tą presję z zespołu będzie zrzucał, a będę też tym pierwszym kapitanem, który będzie ten zespół ciągnął w tych, tych ciężkich momentach. Jakie będą, mam nadzieję, że będzie ich naj, jak najmniej.
My też oczywiście na to liczymy na portalu w Szczecinie kropka p l. Oczywiście u nas znajdziecie relacje z meczów Pogoni Szczecin w tym przyszłym sezonie Ekstraklasy także, ale również w rozgrywkach Pucharu Polski, bo to te rozgrywki, w których Pogoń Szczecin będzie występowała w następnym sezonie. A waszym, moim gościem, chociaż w zasadzie nie, to on był gospodarzem, bo jesteśmy na osiedlu Bukowym, był kapitan Pogoni Szczecin Kamil Grosicki. Kamil, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.